Witam wszystkich. Dziś pokażę Wam, jak namalować sobie w domowych warunkach jajka wielkanocne, pisanki. Na zdjęciach umieszczonych wcześniej macie pokazane, jakie będą nam potrzebne materiały. Jak będę malowała, to będę Wam jeszcze omawiała, co i jak sobie przygotować. Wiadomo, że w sklepach mamy jajka, wszystkie w kolorze, no jak widzimy tutaj, takim jasno-ceglanym. Może ja powiem, jak wydmuszkę sobie zrobić, bo wiecie, każdy jest oszczędny i chciałby tych jajek mieć jak najwięcej. Ja namawiam do tego, żeby sobie wydmuszkę w taki sposób pozyskać, że mamy jajko, nakłuwamy jajko jakimś gwoździkiem, igłą, można też patyczkiem. Później, jak już mamy to jajko nakłute, takie żywe, wkładamy wykałaczkę, przekładamy tam do samego końca, robimy przestrzał i mieszamy, słuchajcie, w tym naszym jajku, żeby ono się po prostu tam rozwaliło i wtedy łatwiej wypchamy. Oczywiście wypchać musimy po prostu ustami w ten sposób. I mamy jajko, mamy ze środka na jajecznicę albo jakieś inne potrzebne nam rzeczy do sernika czy tam czegoś innego. Natomiast zostaje nam produkt do malowania pisanek. Możemy oczywiście te jajka też gotować całe, ugotować i takie malować jak na filmiku, który gdzieś tam umieściłam na stronie internetowej Goku. Co jeszcze nam jest potrzebne? No oczywiście musimy mieć zapalone, podgrzane te nasze świeczki, kredki. Tutaj ja Wam pokażę, jak ja to robię. Czyli dodałam wcześniej troszeczkę kawałka świeczki, tylko takiej prawdziwej świeczki, nie świeczki z podgrzewacza, żeby tego po prostu nie było. I do tego tutaj dajemy kredkę świecową, mamy kolor ciemnobrązowy. Tutaj już przygotowałam wcześniej kolor czerwony, bo ta pisanka, którą tam pokazuję na rękach, ma jeden kolor ma brązowy, drugi ma czerwony. Oczywiście my nie musimy mieć dwóch piecyków do grzania, wystarczy jeden. Ja, ponieważ żeby ten filmik nam poszedł łatwo i sprawnie, przygotowałam sobie w ten sposób, że tutaj mam jeden kolor, drugi kolor tutaj. Bierzemy narzędzia, co my możemy w domu na dzisiejsze czasy mieć. No więc mam jakieś patyczki, jakieś ołówki, kredki. Do końcówek ołówków, patyków, kredek wbijamy szpilkę łebkiem do góry. Może być to taka szpilka, takiego typu zakrzywione, niezakrzywione, większa, mniejsza. Popróbujcie to, co macie.
I następnie, jak już nam się podgrzeje, to tutaj, to pierwsze co próbujemy, jeszcze zanim ja na jajkach, żeby po prostu nie zmarnować materiału, próbujemy malować na rolce z papierem. Z papieru toaletowego, z papieru i próbujemy te nasze wzorki. Ja tu pokażę tak mniej więcej, czyli ta kropka, to jest takie podstawowe. I próbujemy w ten sposób, że jednym pociągnięciem i drugim dzielimy na części, później będziemy wypełniać te małe. Ja widzę, że już jest zagrzane odpowiednio, więc ja teraz pokażę to wszystko na jajku. I dokładnie taki wzorek, jak mieliśmy tam na jajku, które trzymam. Oczywiście, słuchajcie, praca z ogniem, no to podstawa, bezpieczeństwo. I połóżcie sobie jakieś gazety, papiery, niepotrzebne ścierki, bo czasem może być mały wypadek dla niewprawnych. Dlatego proponuję zachować szczególne bezpieczeństwo, spokój i zaczynamy malować. Zaczynamy od tego, tutaj mam kolor czerwony, więc mi jest łatwiej. Maluję dokładnie takie jajko malowaliśmy. Ręce są oparte i zaczynamy od kropki. Zaczynam od tej kropki, którą tam mieliśmy narysowaną. Następnie jednym łatwym pociągnięciem do siebie. Dzielimy na ćwiartki nasze jajko. Nie mamy muzyczki. Słuchajcie, tu jest tak. Później na nasze kolejne części. Słuchajcie, musimy to robić w ten sposób, że tak trochę przytrzymujemy i do przodu energicznym ruchem. W ten sposób i do przodu. Kolejne. I następnie wypełniamy te części tutaj między tymi pociągnięciami. Równo do tego miejsca. To łatwe, prawda? Dacie radę. Na pewno wszyscy sobie przepięknie wymalują jajka. Jeżeli je wcześniej nie zdobiliśmy tam tymi barwnikami, to takie jajka nawet ze świecową kredką i ze świeczką możemy po prostu zjeść, odłubać oczywiście, zjeść na śniadanie wielkanocne. Jeszcze tutaj te kropeczki, które tak zaobiecałam, czyli to jest inny kolor. Kropeczek, słuchajcie, nie żałować. W ogóle to kropeczkowanie jest świetne. Świetna zabawa dla dzieci też. Ja maluję od dziecka. To znaczy się może nie tam od 5 lat, ale zaczęłam malować tak już na doświęconek, jak chodziłam do czwartej klasy szkoły podstawowej.
Wtedy nie było, słuchajcie, nie było w ogóle w takich ani szpilek, ani ołówków, ani piecyków. Jedynie co miałam, to był wosk. I ten wosk na takim piecu kaflowym, w takiej puszce po paście do butów. Nie wiem, czy wszyscy tam pamiętają. I mamy tutaj już taką ozdobę. Malujemy dalej, dookoła teraz malujemy kolejny wzorek. Wy patrzycie, ja mówię. I malowałam wtedy zapałką, słuchajcie, zapałkami. Ja za chwileczkę pokażę dla tych, co nie mają ani szpilki, ani zapałki, no ani może nie tak zapałki, ani większej, ani mniejszej tej szpileczki. Tak. Ja za chwileczkę pokażę, jak się maluje kwiatka. Tu nam już bardzo podgrzało się. Dodam troszeczkę świeczki, żebyście nie myśleli, że ja tylko maluję na tym. To jest po prostu, żeby ochłodzić nam trochę tą robotę. Tak jest. Oczywiście trema u mnie dziś wielka, bo normalnie idzie mi to zdecydowanie lepiej, to malowanie, a dziś jak nagrywamy. I tutaj w drugą stronę, słuchajcie, proponuję takie wzorki, takie proste, łatwe. Najfajniej jest właśnie, jak one są dwukolorowe, bo zaraz tu sobie pokażę Wam, jak ładnie kropeczki jeszcze tutaj wyglądają. Tak wspomniałam o tym. Dobra, i teraz ten drugi kolor. I tu wstawiamy jakieś fajne kropki dla ozdobienia. Oczywiście jak mamy szpilkę z takim małym czubeczkiem, to będzie to po prostu troszeczkę mniejsze te kropki. I teraz, słuchajcie, to co pokażę dla tych, którzy mogą nie mieć w domu, dla tych, którzy mogą nie mieć nawet szpileczek. To jest dawny sposób, ja tak malowałam. Słuchajcie, to jest najdawniejszy sposób malowania woskiem. Tak, o moment. Jeszcze raz muszę się przyłożyć. Dawno nie malowałam patyczkiem, ale słuchajcie, zaufajcie mi, że można. Może się tak postaram troszkę bardziej, ładniej, żeby to wyszło. W każdym razie ja, żeby namalować takie jajka, jak tutaj widzicie przede mną, to trenuję dobry tydzień na różnych innych jajkach. Ja tych jajek naprawdę mam bardzo dużo. A to tak mi po dziecinnemu trochę wyszło dzisiaj. Dobra. Ale No i to tak właśnie malowano patyczkami jako dziecko. Dobrze, na tym skończę. <coughs> Na tym skończę.